Firma Corab jest zakładem produkcyjnym, wytwarzającym, działającym w dwóch branżach, w branży fotowoltaicznej i w branży TV-SAT. Naszym klientem są firmy instalatorskie, firmy, które montują produkty fotowoltaiczne już do końcowych klientów. Po pierwsze, jesteśmy firmą polską, więc na tym rynku jako producentów systemów mocowań takich firm jest niewiele. W 100% nasze udziały są polskie. Z czym się wyróżniamy? Wyróżniamy się wysoką jakością, przystępną ceną i zastosowaniami systemów, które są bardzo uniwersalne. Chwalimy się oczywiście szerokim wachlarzem systemów mocowań dostępnych od ręki praktycznie dla każdego, a także dużymi instalacjami fotowoltaicznymi, systemami na duże instalacje, na duże farmy. Uniwersalność naszych systemów polegająca na specyficznej, uniwersalnej klemie końcowej oraz uniwersalnej szynie to nasz produkt w zupełności, który pokazuje pełnię moc naszych możliwości. Firma Corab oczywiście istnieje w szeroko pojętych mediach. Strona internetowa www.corab.eu. Oczywiście także mamy swój system B2B dla współpracowników, Facebook, oczywiście Corab.